Napięcie rośnie, jedzie, jedzie, jedzie. Wjechał i zjedzie na jednym kole. W dół, w górę i z powrotem, ale tak jak nikt tego nie potrafi. To cały Krystian Herba. Brawo, brawa dla Krystiana. Serdeczne oklaski. Mistrza oklaskujemy, jak zawsze. O, o, no coś niesamowitego. Wielka forma. Ale jak się jest artystą, to jest się przez cały czas. Krystian nie ma słabych dni. Zawsze przygotowany, zawsze coś nowego nam wymyśli podczas tej wędrówki po platformach, schodkach, podestach i gdzieś tam jeszcze. No świetnie, brawo, brawo, serdeczne jeszcze raz oklaski gorące. Młodzież niech bierze przykład, tylko żebyście w domu przypadkiem po schodach, schodkach, od kuchni do pokoju nie jeździli, żebyście mamie, tacie nie narobili nie tylko.